Hej, dzieciaczki! Na co się tak patrzycie? O wow, jaka piękna choinka! Świetna robota, Carrie. Twoja choinka wygląda fenomenalnie. Twoi goście będą zachwyceni. Zgadza się, czekają was jeszcze prezenty. Święty Mikołaj dał prezenty Penny, a ona właśnie do nas leci. Cieszycie się, dzieciaczki? Hej, Penny. Wieziesz prezenty na Boże Narodzenie prosto do cukierni Carrie? O nie, co to za dźwięk? Jest jakiś problem? Penny, ostrożnie. Twoja tylna klapa jest otwarta. O nie! Prezenty ci wypadły! Carl, dobrze, że jesteś. Penny ma kłopoty. Potrzebuje pomocy super ciężarówki. Zobacz, super ciężarówko. Penny jest tam. Głowa do góry, Penny. Super ciężarówka jest tu, żeby ci pomóc. Penny leciała z prezentami dla dzieciaczków na Boże Narodzenie, kiedy jej tylna klapa się otworzyła i wszystkie prezenty wyleciały do miasta. Musimy je odzyskać. Musimy to zrobić jeszcze dzisiaj. Dasz radę, super ciężarówko? A zatem transformujemy się!
Huh. Mhm.
Dalej, super ciężarówko.
Aha.
Czas nam szybko ucieka.
Mhm. Mhm.
Jesteś pewien, że to był dobry pomysł, żeby przetransformować się w wywrotkę?
Oh. Hey, hey, hey. Maleme, Renato. Mhm.
Może powinieneś stać się wyścigówką, co?
Aha. Mhm. Oh, Damo.
Są tu jakieś prezenty?
Mhm. Huh?
A, jest!
Oh.
Zobacz, obok ciebie!
Hey, hey, hey. Mhm.
Szybko, superciężarówko, szybko go załaduj i lecimy szukać następne.
Mhm. Ho, ho. Mhm. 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 Oh. Huh.
Oh, hey, hey. Uh-huh. Huh.
Super! Pozostał jeszcze tylko jeden do odnalezienia. Pewnie jest w parku. Widzisz gdzieś ten ostatni prezent superciężarówko?
Oh no.
Jesteś pewien, że go tu nie ma? A spójrz za siebie. Tam jest, na tym drzewie. Ale jak po niego sięgniesz?
Uh-huh.
To chyba nie podziała, superciężarówko.
Huh.
Nie ma szans. Obawiam się, że będziesz musiał użyć swojego gadżetu. Wow, to świetny pomysł! Okej, okej, wystarczy już tej zabawy. Mamy zadanie. Nasze spotkanie za chwilę się zaczyna. Szybko złapmy ten prezent i wracajmy do Carrie. Dobra robota.
Oh no. Hey, hey.
Lećmy teraz z powrotem do dzieciaczków. Głowa do góry, Carrie. Superciężarówka niebawem tu będzie. Ho, ho, ho! Nadjeżdża super ciężarówka! Czy wszyscy byli grzeczni w tym roku? W takim razie mam dla was prezenty. Wesołych świąt, moi drodzy! Hej, mały Roki, a co tam trzymasz? O, przygotowałeś to na Dzień Ojca? Jaki to wspaniały pomysł, mały Roki! Jesteś taki kreatywny! O nie, mały Roki, twój silnik ma problem! <gasps> Mały Roki stracił kontrolę nad sobą. Musimy zawiadomić pomoc. Carl, mamy wielki problem na niebie. Mały Roki testował swój prezent na Dzień Ojca, kiedy nagle stracił kontrolę nad silnikiem i teraz nie może wylądować. Musisz go wybawić z tych kłopotów, Carl, i to szybko. Pomożesz nam, Carl?
No.
Ha shi. Aha. Ha.
Co mówisz, superciężarówko?
Ma ba ba. Wo.
A, myślisz, że znajdziemy Rockiego, idąc po śladach tych papierków?
Huh? Ma ba ba. Aha.
Dobry pomysł, detektywie.
Kappa. Dee boo. Ha ha. Huh? Ho. Bala. Huh? Huh?
I tu się kończą nasze ślady.
Ma? Huh?
Zobacz, superciężarówko, to właśnie ten plakat ciągnął za sobą mały Rocky.
Ho.
Ale gdzie jest mały Rocky?
Malemaya. Bala. Whoa.
Ha? Słyszałeś to?
Dee boo. Whoa. Whoa. Oh.
Zobacz, superciężarówko, to mały Rocky tam w śmieciach.
Ha ha. Super truck. Yeah.
Mały Rocky, a jak ty w ogóle trafiłeś do tego kontenera? Wpadłeś do niego, jak tylko się rozbiłeś? Musimy teraz zdjąć ten plakat z tej lampy. Dosięgniesz, Carl?
Super truck. Huh? Huh.
Ten plakat wisi zbyt wysoko. Będziemy potrzebować pomocy.
Oh, yeah, mano.
Potrzebujemy czegoś, co go dosięgnie i zdejmie stamtąd.
Uh-huh.
A może użyjesz jednego ze swoich gadżetów?
Ha ha. Ano mo yung babo?
Tak, tak jest, superciężarówko.
Czy to na pewno w tą stronę, superciężarówko? Dalej, już prawie ci się udało. Jest! Plakat zdjęty! Haha! Spokojnie, mały Rocky. Superciężarówka pomoże ci go naprawić.
Ayana mama Enato. Ayana maya.
Hej, Rocky, superciężarówka chce ci coś pokazać.
Hmm.
Cierpliwości, na pewno nie będziesz tego żałował. A teraz się odwróć.
Ha ha.
Tak jest, mały Rocky. To dla ciebie, Rocky, na Dzień Ojca.
Ha.
Musisz być bardzo dumny ze swojego synka. Brawo, superciężarówko. Zobacz, jacy oni są szczęśliwi. Ciekawe, co będzie w następnym odcinku.
Huh? Uh-uh. Kalapi. Oh.
Hej, Carrie, a dokąd się tak spieszysz?
Oh, no, no.
Co takiego? Walter nie przyszedł do pracy?
Mm-mm. Uh-uh. Huh? Aha. Ha!
Co to było? O nie, ale bałagan!
Balabo.
Chyba potrzebna ci pomoc.
He he. He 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 he. Ha ha. Wahaha. Kappa. Hmm. Ya hey.
Hej, Carl!
Hmm?
Carrie potrzebuje twojej pomocy.
Wo.
Walter nie pojawił się w pracy. Carrie nie wie, gdzie on się podziewa.
Elionto Balinda. Enato Maneme. Aha. Ha ha. Ma. Ma. Ah. Hmm. Oh. Oh. Huh? Huh? Oh.
Biedna Carrie, ona bardzo potrzebuje pomocy.
No. Hmm? Ma. Aha. Mhm.
O, chyba superciężarówka ma jakiś pomysł.
Mhm. Aha. Maneme, Renato. Hehehe.
Co to będzie za transformacja?
Tak, to jest super helikopter!
Mhm.
Jak ci się podoba bycie helikopterem, superciężarówką?
Mhm. Ha ha. Ha ha. Ha.
Wow, nie wiedziałem, że umiesz robić takie rzeczy. Teraz znajdźmy Waltera.
Mhm.
Ha, chyba nie ma go w sklepie z oponami. Gdzie on mógłby się podziać?
Mhm. Maneme. Aha. Hmm. Mhm.
W parku też go nie ma? Zaraz, zaraz, coś zobaczyłeś? O nie, to on! Walter, chyba jesteś w tarapatach. Spieszyłeś się do pracy, nie zauważyłeś, że most się podnosi?
Ha. Halo. Maneme, Renato.
O nie, superciężarówko, pospiesz się i go uratuj!
Oh no.
Jeżeli go nie zdejmiesz, on wpadnie do rzeki, a nie umie pływać.
Oh no. Uh-huh. Hey hey. Morati Kapa.
Masz już rozwiązanie? Twój gadżet? Wow!
Mhm.
Wow! Wybrałeś śmigło z uchwytem. To będzie idealne!
Aha. Oh.
Nie martw się, Walter. Superciężarówka cię uratuje. Już prawie cię mamy. Spokojnie. Tak! Haha, mówiłem, że będzie dobrze. Dobra robota, superciężarówko. Walter jest ci bardzo wdzięczny. Walter, leć teraz szybko do Carrie.
Ja.
Do zobaczenia tam, superciężarówko. Carrie jest bardzo ucieszona, widząc cię całego, Walter. Walter ma coś dla ciebie, superciężarówko. Wow, ostrożnie, Walter. Wow, ten lód wygląda tak smakowicie. Smacznego, Carl. Do zobaczenia, przyjaciele.
Hey, waya.
Edna, szybko zdejmij słuchawki. Przed tobą pali się ogień. O nie, ogień się rozprzestrzenia. Potrzebuję szybko pomocy.
Oh. Mm-hmm. Oh.
Kappa. Hey, hey, hey.
Carl, w parku wybuchł pożar. Nasze miasto potrzebuje super ciężarówki.
Oh no. Huh.
Pewnie Edna jak kopała przecięła rurę z gazem.
Homo.
Super ciężarówko, w co się przetransformujesz, żeby ugasić te pożary?
Mm-hmm. Maneme, Renato. Mm-hmm.
Super wóz strażacki?
Huh.
Ależ oczywiście!
Hmm. Uh-huh. Huh? Huh? Ultimo. Balinga.
Dobra robota, ale wciąż mamy jeszcze sporo do ugaszenia.
Huh. Hmm. Hmm.
Super ciężarówko po lewej!
Hmm.
A teraz po prawej!
Ya. Mo. Renato. Huh. Mm-hmm. Hmm. Huh. What?
Edna, super ciężarówka jest tu, żeby pomóc.
Aha. Huh?
Ten pożar rozprzestrzenił się po całym parku.
Mo. Oh. Huh?
Oh, huh? Maneme, Renato, Michumo. Hmm. Ha ha. Better boo.
Chcesz użyć jednego ze swoich gadżetów?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wow, już nie mogę się doczekać, co tym razem wybierzesz.
Ha ha. Better boo.
Armatka wodna? Fantastycznie!
Hmm.
Wow, jak ona szybko gasi te pożary!
Hmm.
Działa perfekcyjnie! O nie, super ciężarówko!
Oh.
W tym budynku jest coś wysoce łatwopalnego!
Oh.
Uch, ale mało brakowało!
Hey, hey, hey.
Wow! Niezły trik, Marley.
Ha.
Ha, też się zgadzam.
Mm-hmm.
Wystarczy tych pożarów na dzisiaj.
Maneme, Renato.
Co? Chcesz, żeby Marley przeskoczył przez ciebie?
Mm-hmm. Aha.
Okej, zobaczymy, czy mu się w ogóle uda.
Better boo.
Hey kids, thanks for watching. If you like Super Truck, click here to subscribe. For more adventures, click here. See you on the road.